Na malowniczych terenach Podlasia w miejscowości Kundzicze swoje gospodarstwo prowadzi Maciek Sidorowicz, bohater serialu Rolnicy Podlasie. Zanim zaczniemy odcinek, mam do Ciebie prośbę. Zauważyliśmy, że ponad połowa z Was ogląda nasze filmy, ale nie subskrybuje naszego kanału. Dla Was to tylko chwilka, żeby kliknąć przycisk subskrypcji, a dla nas ogromna motywacja do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Dzięki Waszemu wsparciu możemy się rozwijać i dostarczać Wam więcej treści, które lubicie. Z góry dziękujemy za każdą subskrypcję. Niedawno jego dziką farmę odwiedzili wyjątkowi goście, co stało się okazją do wielu interesujących wydarzeń. W gospodarstwie Maćka zjawił się Jurek Kondratiuk, znany hodowca koni z Ciełuszek, a także dwie doświadczone kobiety, Ula i Wiktoria, które zawodowo zajmują się opieką nad końmi. Zwierzęta te, aby były posłuszne i dobrze ułożone, potrzebują codziennych lekcji prowadzonych przez specjalistów, co czyni obecność Uli i Wiktorii na farmie nieocenioną. Gospodarstwo Maćka, które zajmuje około czterdzieści hektarów i jest znane z hodowli bydła rasy Highland Cattle, przypomina Jurkowi krajobrazy, które miał okazję podziwiać w Kanadzie. Podczas wizyty panowie oddali się rozmowom przy kwasie chlebowym, a gorąca atmosfera letniego dnia dodała spotkaniu jeszcze więcej swojskiego klimatu. Jurek nie krył zachwytu nad farmą Maćka, porównując ją do tych, które znał z Kanady i podziwiając zarówno starsze, jak i nowsze samochody, które stanowiły część gospodarstwa. Jednak to nie wszystko, co wydarzyło się podczas tej wizyty. Wiktoria przy pomocy maszynki do strzyżenia postanowiła zmienić wizerunek Maćka, goląc go na łyso. Efekt był na tyle udany, że Maciek żartobliwie skomentował sytuację, nie kryjąc swojego zaskoczenia, że na farmie pojawił się zakład fryzjerski. Szkoda tylko, że nie wiedział o tym wcześniej, bo jak przyznał Jurek, który niedawno płacił pięćdziesiąt pięć złotych za strzyżenie w Białymstoku, taka okazja mogłaby zaoszczędzić mu nieco pieniędzy. Maciek Sidorowicz, który przejął gospodarstwo po swoim ojcu zaraz po ukończeniu szkoły rolniczej w Supraślu, od lat specjalizuje się w hodowli szkockiego bydła górskiego. Pomimo trudnego dzieciństwa, o którym opowiadał w jednym z pierwszych odcinków serialu, udało mu się zbudować prężnie działające gospodarstwo. Jurek, uznany hodowca koni, również ma za sobą bogate doświadczenia, które sprawiły, że jest postacią znaną i cenioną wśród miłośników koni. Serial Rolnicy Podlasie emitowany jest w każdą niedzielę o godzinie dwudziestej na kanale Focus T V, gdzie widzowie mogą śledzić losy Maćka oraz innych rolników z regionu, odkrywając sekrety ich codziennej pracy oraz życie na Podlasiu.